Mam tego dość. Przechodzę do działania. Nie możesz. Czego nie mogę? Rozmawiałem z adwokatem. Będę mógł zabierać dziecko kiedy i dokąd zechcę. Będziesz musiała podporządkować się prawu. Nie oddam ci go. Chcesz tylko skrzywdzić mnie i dziecko. Będę je zabierał ile razy zechcę. Lepiej się z tym pogódź. I jeszcze to: To Amador wszystko zaplanował. Gdyż dziecko mogło przeszkodzić Mariciu w karierze. Chciał więc, żeby zniknęło. Wiedziałaś, gdzie ona jest podczas gdy ja i Cecilia rozpaczliwie jej szukaliśmy. Wiedziałaś, że oczekuję mojego dziecka i nie powiedziałaś mi, tylko stałaś się wspólniczką tego drania. To sprawka Amadora. A ty powinieneś dopilnować, żeby poniósł za to karę. Wynajął dwóch zbirów, którzy mieli załatwić Twojego syna. Wyjdź stąd. Wyjdź. Dość już wyrządziłaś nam krzywd. Powinieneś podjąć odpowiednie kroki. Przez ciebie, pan Patricio jest umierający. Jeśli odejdzie, wiedz, że to ty go zabiłaś. Wynoś się. Puść mnie. Wynocha. Musiałeś to wiedzieć. Zanim umrę, muszę odzyskać spokój duszy. Pana życiu nic nie zagraża. Radzę zachować wiarę i walczyć Chcę się wyspowiadać i przyjąć komunię świętą Wysłucham Pana W imię Boga Ojca O Maryjo, bez grzechu poczęta Już dawno nie byłem w kościele. Pokłaniały mnie sprawy doczesne. Nie znajdowałem nawet chwili na modlitwę. Zgrzeszyłem pychą i zamknąłem swoje serce na uczucia. Nie pokochałem istoty, w której żyłach płynie moja krew, a którą powinienem kochać ponad wszystko. Z powodu dumy i próżności, bo była niewykształcona i prosta. Odrzuciłem córkę, a potem, przez swą arogancję, trwałem w błędzie. Nie słuchałem błagań żony, która cierpiała z mojej winy. Dałem posłuch intrygantkom i stałem się narzędziem w ich rękach. Źle potraktowałem niewinną istotę. Nigdy nie byłem dla niej dobry. Nie miałem dla niej miłego słowa ani gestu. Nie ucałowałem jej. A ona była Nie, jest moją córką. No obciąża moje sumienie i boję się, bo nie wiem, czy Bóg mi wybaczy. Czemu prosisz o wybaczenie niebiosa, skoro najpierw powinieneś się uzyskać od kogoś innego? Od Niej. Powinieneś prosić o wybaczenie Marii de Jesus. Estefania Velarde, stój! No. Nie. Nie poproszę jej o wybaczenie. Czy w swoim sercu ostała się pycha? To nie pycha. Zatem? To strach. Bo wiem, że Maricjoj nie wybaczy mi. To będzie próba dla was obojga. Okaż swej córce pokorę i miłość. Mam przyprowadzić Marię de Jesus? Tak, ojcze. Niech przyjdzie i powiedz, że proszę ją o to. Nie wiadomo, gdzie ona jest. Opuściła szpital i nie domyślamy się, dokąd poszła. Ja wiem. Mam nadzieję, że przyjdzie tu ze mną. Cichy ślub, krótka podróż poślubna i powrót do haciendy z żoną. Musicie się postarać o wiele małych leopardziątek, żeby rozweselić to miejsce. Pierwszy będzie chłopiec, zobaczysz. Każde dziecko przywitamy z radością. Wiedziałem, że tu cię znajdę. Chcecie prosić o pomoc w pewnej sprawie. Chodź, puść mnie. Jestem do usług, ale najpierw. Zgoda. Bez urazy. Bracie, jak zawsze? Bez urazy. Dojedliśmy sobie, ale ja o wszystkim już zapomniałem. Ja również. Wszystko okazało się wielkim nieporozumieniem. Tak, a kobiety, które kochamy, nie pomogły nam go wyjaśnić. One też nie radziły sobie ze swymi uczuciami. Ale Blanka przejrzała na oczy i cieszę się, że będziecie razem szczęśliwi. Ty też będziesz szczęśliwy z Mariciu. Ona cię kocha, macie dziecko i jest już zdrowa. To oznacza koniec cierpień. Na razie nie wiem nawet, gdzie jest. Co ty mówisz? Opuściła szpital i nie wiadomo, dokąd poszła. Nie ma jej u rodziców, ani u tego reżysera Nie wróciła też do starej dzielnicy Przyszedłeś zapytać, czy coś wiem? Niestety nie Chodzi o coś innego o niecny czyn, który nie może pozostać bezkarny Niech sobie cierpi. Należy przekonać tych ludzi, że Beatriz jest kobietą niemoralną i nie może być dobrą matką. Jak to dlaczego? Jesteś moim adwokatem i masz mnie słuchać. Po prostu nie chcę, żeby matka mojego dziecka była z innym. i nie pozwolę, by mną pomiatano. Bierz się do działania i nie myśl za dużo. Kiedy będziesz miał ten dokument, ktoś puka. Otwarte? Dostarcz mi go jak najszybciej. Znowu ty? Powiedziałem ci, że nic nie wiem o Mariśuj. Przyszedłem, byś zapłacił za coś, co zrobiłeś kiedyś. Kiedy? W hacjendzie. Pamiętasz, piranie i sopilotego, swoich wspólników? Wasza tajemnica wyszła na jaw. Oskarżę cię o porwanie mojego syna. A ja wszystko poświadczę. Zapłacisz za to. Przysięgam. To ja. Nie sądziłam, że wróci ojciec tak szybko. Przyszedłem zabrać cię do ojca, który o to prosił, bo czuję, że umiera. To znowu ja, Amador Robles. Przygotuj moje dokumenty. Muszę jak najszybciej wyjechać z kraju. Czekam na wiadomość. Można? Czuję, że umiera. Chcę pożegnać się z tobą. Ze mną?